Dziś na kanale o domu garść nowych, tanich i dobrych, dobrych i tanich rozwiązań Smart Home od firmy T P-Link. Jak widzicie, tych urządzeń mamy tutaj naprawdę mnóstwo. Wypożyczył nam je producent, firma T P-Link, która jest też partnerem tego odcinka. Ta firma zapytała nas, czy chcielibyśmy pokazać nowe rozwiązania Smart Home u nas na kanale. My je sprawdziliśmy, zobaczyliśmy, czy działają, jak działają, czy są fajne i podjęliśmy decyzję, że tak, możemy Wam je pokazać, bo też nam się po prostu podobają. No i co ważne, są bardzo tanie. To naprawdę urządzenia na każdą kieszeń, bo mówimy o produktach kosztujących między dosłownie sześćdziesiąt pięć złotych a jakieś sto złotych z groszami. Także naprawdę, jeżeli ktoś chce zbudować tanie smart home, a dobrze działające, no to tutaj T P-Link i jej właśnie seria Tapo jest fajnym rozwiązaniem. Dobrze, zatem powinniśmy chyba zacząć od serca tego całego systemu, którym jest Tapo H sto. Jest to właśnie taki, powiedzmy sobie, hub, taki mostek, takie centralne urządzenie, które wpinamy sobie właśnie tak jak widzicie do gniazdka. Tutaj mamy przycisk synchronizacji z aplikacją mobilną. No i kiedy to urządzenie skonfigurujemy, kiedy podłączymy je do naszej domowej sieci Wi-Fi, to tak naprawdę to urządzenie staje się sercem całego systemu, bo wszystkie te pozostałe akcesoria drobne podłączamy właśnie do tego huba. Na hub komunikuje się już dalej e, po prostu z naszą na przykład aplikacją mobilną. Także to urządzenie łączy czujniki smart, przyciski, no i też właśnie włączniki światła między innymi. Ale żeby było ciekawiej, to nie jest to tylko mostek, który tylko integruje nam inne urządzenia, ale mamy tutaj też na przykład funkcję dzwonka oraz alarmu, no bo mamy tu wbudowany głośny głośnik o mocy dziewięćdziesięciu pięciu decybeli, więc kiedy mamy to wpięte po prostu do gniazdka i na przykład powiążemy to, o czym zaraz Wam powiem, z takim przyciskiem, który można też zamontować na zewnątrz, to w ten sposób możemy sobie zrobić właśnie prosty dzwonek do drzwi. Kiedy ktoś naciśnie przycisk, z tego właśnie urządzonka może się dobiegać dźwięk w naszym domu. Można tutaj wybrać dziewiętnaście różnych dzwonków. Kolejne zastosowanie to na przykład taki czujnik ruchu, bo jeżeli e, gdzieś ten czujnik ruchu sobie zamocujemy, możemy skonfigurować wszystko w taki sposób, by kiedy czujnik wykryje ruch, pojawiał się tutaj sygnał alarmowy, który może na przykład odstraszyć, dajmy na to, złodzieja. Z rzeczy, które musicie wiedzieć, to urządzenie może zintegrować do sześćdziesięciu czterech innych urządzeń smart, więc w sumie wszystko, co chcecie zainstalować w domu, możecie podłączyć do takiego jednego rozwiązania. Mamy tutaj też niskomocowy standard transmisji, połączenia pomiędzy tymi urządzeniami. Dzięki temu ta energia nie jest zużywana, bo pamiętajmy, że choć to jest podłączone właśnie do gniazdka, to wszystkie, praktycznie większość pozostałych urządzeń ma już zasilanie bateryjne. Więc ten niskomocowy protokół komunikacyjny sprawia, że po prostu możemy rzadziej wymieniać baterie w tego typu niewielkich urządzeniach, w których ten akumulator jednak nie jest duży, no a mimo to potrafi wytrzymać właśnie od roku do dwóch w zależności od urządzenia. Także serce systemu dziewięćdziesiąt pięć złotych i na bazie tego możecie zbudować sobie system Smart Home w domu.
Kolejna rzecz, bardzo prosta, którą chcę Wam pokazać, jest to magnetyczny czujnik otwarcia okien bądź drzwi. Zobaczcie, bardzo proste urządzenie składające się z takich dwóch elementów. Kiedy po prostu one stracą między sobą łączność, to my możemy dostawać powiadomienie, wtedy mogą się wydarzać różne na przykład scenariusze, zaraz sobie do nich przejdziemy. Odległość, w jakiej łapią się te urządzenia, to jest półtora centymetra, więc ta odległość półtora centymetra wystarcza, żeby to sobie spokojnie zamontować na framudze drzwi, czy na przykład na jakimś oknie i żeby te sprzęty się po prostu widziały, one nie muszą się stykać. Konfiguracja, tak jak mówiłem, bardzo prosta. Musimy mieć najpierw hub, później do tego huba w aplikacji podpinamy, po prostu jednym przyciskiem dodajemy taki plusik i wybieramy to urządzenie. To urządzenie już od razu wskakuje na nasze konto. Następnie możemy sobie przypisać, czy w jakim pokoju ono może być, jaką ma mieć ikonę, jaką nazwę i tak dalej, bo takich urządzeń możemy mieć dużo i na przykład sobie w ten sposób opisywać okno, nie wiem, w sypialni, okno w pokoju dzieci i tak dalej, czy na przykład drzwi wejściowe. A sam montaż jest bardzo prosty, bo mamy tutaj też w zestawie właśnie taśmy trzy M montażowe, więc to wystarczy tak naprawdę nakleić i to się będzie trzymało. Jeżeli chodzi o baterię, tu producent deklaruje ponad rok działania. Ja tego siłą rzeczy sprawdzić nie mogłem w czasie testów. W każdym razie aplikacja powie nam, kiedy bateria będzie po prostu już wymagać wymiany. Ale co właściwie taki czujnik nam umożliwia? Mamy tutaj kilka możliwości, bo po pierwsze możemy po prostu w aplikacji podejrzeć, czy na przykład zamknęliśmy okno, kiedy wyszliśmy, dajmy na to, do pracy. Możemy sprawdzić, czy na przykład kiedy nasze dziecko wybrało rower z garażu, czy zamknęło ten garaż. Kolejna rzecz, jeśli wyjeżdżacie, też możecie dostawać po prostu powiadomienia, jeżeli ktoś otworzy drzwi lub okna w waszym domu, co też jest oczywiście, myślę, że dosyć kluczowe, szczególnie kiedy was w domu nie ma. No i mamy też inteligentne akcje, które mogą się odpalać po prostu po wejściu do domu czy do mieszkania. Jeżeli na przykład otworzymy i zamkniemy drzwi, to możemy sobie zaprogramować w aplikacji, żeby coś się wydarzało, żeby po prostu inne urządzenia podpięte do naszego systemu Tapo albo się aktywowały, albo się deaktywowały. No i podam Wam prosty przykład, bo dajmy na to po otwarciu okna może się w domu wyłączać na przykład nawilżacz powietrza czy osuszacz powietrza, czy na przykład nawet jakaś wentylacja, nie wiem, klimatyzacja i tak dalej. To wszystko można sobie fajnie skonfigurować w aplikacji, więc możliwości są wręcz nieskończone. Im więcej macie urządzeń tego typu smart home, tym bardziej można to pod siebie skonfigurować i zautomatyzować. Kolejna fajna rzecz, czujnik ruchu Tapo T sto. Urządzenie też bardzo małe, dosyć tanie, bo kosztuje od osiemdziesięciu do stu złotych, w zależności w jakim sklepie je kupicie. Bardzo, bardzo proste W instalacji, w montażu, w obsłudze. Właściwie w obsłudze nie trzeba w ogóle tego jakoś specjalnie doglądać i tak dalej, to po prostu po zainstalowaniu działa, czyli wykrywa ruch. Mamy tutaj kąt widzenia tego urządzenia sto dwadzieścia stopni, przy czym możemy go, jak widzicie, na takim mini statywie sobie regulować w sposób, jaki tylko chcemy. Mamy w zestawie taśmy do przyklejenia montażowe, to jest bardzo lekkie, więc na pewno się utrzyma, nawet jakbyście przykleili to gdzieś na przykład pod szafką. Mamy też opcję przyłączenia magnetycznego do jakichś powierzchni metalowych. Tutaj w aplikacji możemy na przykład ograniczyć tą odległość, z jakiej ma być łapany ruch, bo możemy sobie nie życzyć, żeby na przykład e, gdzieś w jakiejś odległości ten ruch był łapany, już to może być po prostu za daleko, zależy nam tylko na tym, żeby blisko łapał, a daleko już nie, to możemy sobie dostosować. Ponownie mamy tutaj ponad rok działania według producenta na jednej baterii, później tą baterię można wymienić na nową, więc też fajna sprawa. No i jak to w praktyce można wykorzystać? Ano na przykład, tak jak wspomniałem, może to być taki bardzo prosty alarm, że pod naszą nieobecność, kiedy ten czujnik wykryje ruch jakiś w domu, od razu zostanie uruchomiona syrena alarmowa właśnie w tym hubie. No i oczywiście my też dostaniemy na smartfon powiadomienie, że ten czujnik wykrył ruch. Także bardzo fajna rzecz, myślę, że też może fajnie działać w połączeniu na przykład z kamerami do monitoringu. Wtedy w ogóle można stworzyć sobie fajny system taki bezpieczeństwa w swoim domu. Można to też wykorzystać na przykład do tego, żeby sprawdzić, czy dzieci nie chodzą, nie zaglądają tam, gdzie nie powinny. W takim zastosowaniu przyda się też to poprzednie urządzenie, bo możemy za jego pomocą monitorować nie tylko drzwi i okna, ale na przykład jakieś szuflady, dajmy na to, albo na przykład szafki, w których są na przykład trzymane leki, powiedzmy. No, widzicie sami, możliwości jest bardzo, bardzo dużo. A jeszcze z takich fajnych zastosowań tego czujnika ruchu, yy, myślę, że jest to, że możemy po prostu za jego pomocą uruchamiać automatycznie światła. Jeżeli ja bym coś takiego sobie zainstalował na przykład na klatce schodowej u mnie, yy, mogę to skonfigurować w ten sposób, że kiedy się zbliżę do schodów, po prostu automatycznie włączy się na nich oświetlenie. Także widzicie smart home pełną gębą, tak jak mówiłem, im więcej macie produktów tego typu, tym bardziej możecie to wszystko zautomatyzować. Kolejny sprzęt Tapo T trzysta piętnaście, bardzo fajny gadżet, kosztuje około stu, bodajże trzydziestu złotych, tak, sto trzydzieści złotych. Jest to czujnik wilgotności i temperatury. Sprzęty tego typu są coraz popularniejsze, mam wrażenie. Wiele osób chciałoby sobie coś takiego kupić. Ten czujnik bardzo mi się podoba z uwagi na to, że po pierwsze on jest bardzo mały, po drugie ma mocowanie też na magnes, więc można go na przykład sobie przypiąć na lodówkę czy na jakąś metalową powierzchnię. Można też oczywiście go postawić gdzieś na dowolnej powierzchni albo też przykleić do czegoś, ale z takich fajnych rzeczy mamy tutaj wyświetlacz e-papierowy. To nie jest L C D, tylko to jest e-papier. Technologia taka jak w czytnikach e-booków. Bardzo fajne rozwiązanie, bo po pierwsze zużywa bardzo mało energii. Tutaj na dwóch paluszkach dołączonych do zestawu ten sprzęt podziała nam dwa lata, nawet więcej, tak mówi producent. No i druga rzecz, to jest bardzo czytelne, bo te ekrany L C D w tego typu tanich urządzeniach są beznadziejne, szczerze mówiąc, bo kiedy spojrzymy pod kątem, to nie widać, co się wyświetla na tym ekranie. Z kolei w nocy na przykład albo mogą nam walić po oczach, mogą nas, nas razić, albo w dzień być nieczytelne, więc tam ciągle coś jest nie tak. Tutaj z kolei to wygląda jak kartka papieru, dosłownie, bo mamy białe tło i po prostu na czarno zmieniają nam się duże napisy. To jest czytelne, pod każdym kątem jest widoczne tak samo, no bo to jest e-papier, czyli tak jakby coś było po prostu napisane na kartce. E, fajna technologia, tani sprzęt, e, pokazuje nam właśnie temperaturę, pokazuje nam wilgotność w miejscu, w którym ten sprzęt się znajduje. Pokazuje nam też poziom komfortu, czyli taką minkę uśmiechniętą albo smutną. Jeżeli jest smutna, to wiemy, że tutaj coś trzeba zadziałać. No i mamy też poziom baterii, więc widzimy, kiedy tą baterię należałoby wymienić. No i tak jak mówię, te dane, wilgotność i temperatura możemy podejrzeć na tym ekranie, ale też oczywiście w smartfonie, zdalnie, w aplikacji Tapo. No i tutaj kolejny przykład fajnego zastosowania, bo jeżeli to urządzenie macie spięte z systemem Tapo i jeżeli w tym samym systemie Tapo macie na przykład nawilżacz powietrza, może to być najprostszy, zwykły nawilżacz, który podłączycie do tego inteligentnego gniazdka, o którym Wam mówiłem, to ten nawilżacz może się włączyć w momencie, kiedy wilgotność spadnie po, poniżej e, poziomu jakiegoś ustalonego przez Was. Czyli dajmy na to, spada poniżej pięćdziesiąt procent, dopiero wtedy włącza się nawilżacz powietrza. No i z kolei, jeżeli już ta wilgotność osiągnie jakiś tam pułap przez Was akceptowalny, nie wiem, sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt pięć procent, w zależności od tego, jak chcecie, to wtedy nawilżacz może się wyłączyć. W ogóle bez Waszego udziału to wszystko może się dziać automatycznie. Także kolejny fajny przykład użycia tego typu smart rzeczy w domu. Następnym produktem są takie inteligentne przełączniki światła. Tutaj mamy pojedynczy Tapo S dwieście dziesięć i podwójny Tapo S dwieście dwadzieścia. Mamy tutaj do czynienia z elementem już trochę bardziej inwazyjnym niż te poprzednie rzeczy, które Wam pokazywałem, ponieważ ten włącznik światła po prostu musimy zamontować w miejsce poprzedniego włącznika. Jak widzicie, tutaj z tyłu mamy element, który po prostu wkłada się w puszkę montażową. Tutaj trzeba oczywiście podłączyć odpowiednie przewody. No i jak to działa? No tak jak włącznik światła. Jeżeli to podłączycie u siebie w domu, no to po prostu możecie włączać i wyłączać światło, e, tak jakby to był zwykły wyłącznik, ale ma to oczywiście połączenie z całym systemem Smart Home, dzięki czemu możecie też włączać i wyłączać światło z poziomu aplikacji mobilnej. E, więc rozwiązanie dla osób na przykład zapominalskich, którym zdarza się nie wyłączyć światła, na przykład kiedy wychodzą do pracy. Tak samo wyjeżdżacie z garażu, nie wiecie, czy w garażu zostało zgaszone światło, więc dzięki temu urządzeniu macie w aplikacji szybki podgląd na to, czy światło w danym pomieszczeniu jest włączone, czy nie. Jeżeli jest włączone, a wy nie chcecie, żeby było, no to zdalnie z telefonu, z każdego miejsca możecie to światło po prostu w domu wyłączyć. Kolejna sprawa, możecie to światło też włączyć, jak na przykład jesteście na wakacjach, poza domem, jeżeli się martwicie, że ten dom ktoś obserwuje i może zauważyć, że was nie ma i wtedy, nie wiem, na przykład okraść, odpukać takie właśnie mieszkanie czy dom, no to też wieczorem możecie sobie to światło zdalnie zupełnie zapalić w mieszkaniu Wtedy będzie to wyglądało tak, jakbyście byli w domu. To światło po paru godzinach możecie oczywiście też sami wyłączyć. I koszt takiego smart włącznika to jest około sto trzydzieści złotych. Tu cena jest podobna, y, zarówno w tych pojedynczych, jak i w tych podwójnych wersjach. Kolejny produkt jest bardzo nietypowy, bo jest to inteligentny przycisk Tapo S dwieście B. Jest to takie bardzo małe urządzonko, e, okrągłe, które możemy zamontować w jakimś miejscu albo magnetycznie, e, albo właśnie na klej, albo po prostu je nawet postawić. I teraz co my takim przyciskiem możemy robić? Tak jak Wam na początku wspomniałem, można z tego zrobić taki bardzo prosty dzwonek do drzwi, ale ten przycisk może pełnić też inne role, bo na przykład może on być włącznikiem światła, można go zintegrować właśnie, e, z włącznikiem jakiegoś światła, jeżeli macie na przykład, nie wiem, jakieś panele, dajmy na to, e, takie listwy LEDowe, możecie włączać to jednym przyciskiem i co więcej, ten przycisk jest też pokrętłem, bo można go obracać i w ten sposób można regulować natężenie światła albo na przykład temperaturę światła, czy też kolor światła, e, w urządzeniach, które oczywiście wspierają zmianę koloru albo temperatury. Także fajne rozwiązanie w połączeniu z takimi smart żarówkami. E, kolejne zastosowanie przycisku, e, może to być na przykład dla dzieci albo dla osób starszych, dla osób z niepełnosprawnościami. E, można zamontować taki po prostu przycisk, e, awaryjny, przycisk po prostu bezpieczeństwa, na przykład w łazience. Jeżeli opiekujecie się starszą osobą, która mieszka na przykład u Was w domu, taka osoba może mieć ten przycisk, jeżeli go naciśnie, Wy możecie dostać powiadomienie na telefon, albo też może się, e, po prostu rozlec w domu dźwięk syreny. Wtedy Wy po prostu wiecie, że coś jest nie, nie tak, musicie po prostu pójść, pomóc takiej osobie. Więc produkt naprawdę bardzo ciekawy, jest też bardzo tani, bo kosztuje osiemdziesiąt pięć złotych. Tutaj bateria też nam powinna wystarczyć na ponad rok. Yy, naprawdę mnóstwo, ogrom możliwości, w zależności od tego, jak sobie to skonfigurujecie, no to naprawdę może to pełnić zupełnie, zupełnie inne funkcje. A już na sam koniec chcę Wam jeszcze pokazać rzecz, która może uzupełnić ten system Smart Home, no bo jeżeli to ma być smart, jeżeli ma działać w domu, no to warto zapewnić dobry internet w tym domu, zwłaszcza jeżeli tak jak u mnie macie na przykład piętro, jeżeli gdzieś tam są problemy z zasięgiem, taki router pozwoli to po prostu rozwiązać. No bo mamy tu po pierwsze bardzo szybki router z obsługą Wi-Fi sześć i z portami o przepustowości dwa i pół gigabita na sekundę. Mamy sześć anten, więc też ten zasięg jest rozprowadzany no chyba najlepiej jak się da w routerach. Prędkości, jakie maksymalnie można na tym uzyskać, to jest aż pięć tysięcy czterysta megabitów na sekundę, więc ja takiego łącza w domu nawet nie mam i przez wiele lat pewnie jeszcze mieć nie będę. Do routera można podłączyć aż do stu urządzeń i tak jak mówiłem, mamy tutaj naprawdę duży zasięg dzięki tym sześciu antenom i technologii beamforming. No i tutaj T P-Link chwali się technologią Home Shield. Jest to technologia bezpieczeństwa, która powstała między innymi po to, żeby właśnie zapewnić bezpieczeństwo urządzeń smart home tego typu, które Wam pokazałem.
Więc to by było na tyle w tym materiale. Jak widzicie, przekrój, różnorodność tych produktów jest bardzo duża. Cechą wspólną jest bardzo prosta, ale funkcjonalna aplikacja mobilna, no i też bardzo niskie ceny tych urządzeń. No pamiętajmy jednak, że smart home potrafi kosztować krocie, więc fajnie jest zobaczyć też na rynku całe rozwiązania, całe systemy, które po prostu aż tak nie drenują portfeli. Ja to bardzo doceniam. No i na tym optymistycznym akcencie chyba ten film zakończymy. Dajcie znać w komentarzach, czy używacie urządzeń T P-Link od Tapo. Szczególnie jestem ciekaw, co o nich sądzicie z długiej perspektywy czasu, jeżeli używacie ich właśnie już od na przykład roku czy dwóch, jak sprawdzają się na przykład baterie w tego typu urządzeniach. No i co? I zostawcie nam proszę łapkę w górę, subskrypcję, być może nawet dzwoneczek, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie!